Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Rodzice Jezusa chodzili co roku do Jeruzalem na święto Paschy. Gdy miał lat 12, udali się tam zwyczajem świątecznym. Kiedy wracali po skończonych uroczystościach, został młody Jezus w Jerozolimie, a tego nie zauważyli jego rodzice. Przypuszczając, że jest wśród pątników, uszli dzień drogi i szukali go między krewnymi i znajomymi. Gdy go nie znaleźli, wrócili do Jeruzalem, szukając go. Dopiero po 3 dniach odnaleźli go w świątyni, gdzie siedział między nauczycielami, przysłuchiwał się im i zadawał pytania. Wszyscy zaś, którzy go słuchali, byli zdumieni bystrością jego umysłu i odpowiedziami. Na ten widok zdziwili się bardzo, a jego matka rzekła do niego: Synu, czemu nam to uczyniłeś? Oto ojciec twój i ja z bólem serca szukaliśmy ciebie. Lecz on im odpowiedział: Czemu mnie szukaliście? Czy nie wiedzieliście, że powinienem być w tym, co należy do mego ojca? Oni jednak nie zrozumieli tego, co im powiedział. Potem poszedł z nimi i wrócił do Nazaretu. I był im poddany. A matka jego chowała wiernie wszystkie te sprawy w swym sercu. Jezus zaś czynił postępy w mądrości, w latach i w łasce, u Boga i u ludzi.
Pan Bóg pozwala nam rozpocząć kolejny dzień i dzisiaj obchodzimy święto świętego Stanisława Kostki, którego papież Jan XXIII ustanowił współpatronem naszej ojczyzny. I kiedy słyszymy dzisiaj słowa Ewangelii według świętego Łukasza o tym, jak 12-letni Jezus wędruje z Józefem i Maryją do świątyni, aby odbyć święto Paschy, widzimy Józefa jako ojca rodziny, jako tego, który prowadzi swoją rodzinę, uczestniczy, mówiąc naszym językiem, w powszechnym kapłaństwie, wychowując swojego syna w duchu wiary, staje się przewodnikiem. Pan Jezus miał dobre pojęcie swojego ojca, także w odniesieniu do ojca ziemskiego, jakim był jego opiekun święty Józef, ale przede wszystkim miał świetne pojęcie i relacje z Bogiem Ojcem, czego wyrazem jest jego codzienna modlitwa. Pierwszym słowem, jakie Pan Jezus wypowiada na kartach Ewangelii, to jest właśnie to zdanie: czy nie wiedzieliście, że powinienem być w domu mojego Ojca? Ostatnie słowo, które wypowie na krzyżu, będzie: Ojcze, w ręce Twoje powierzam ducha mego. Pan Jezus, jak każdy z nas, musiał się tej miłości uczyć. I tym wzorem dla Jezusa był święty Józef.
I kiedy dzisiaj wspominamy świętego Stanisława Kostkę, widzimy jego życie, które polegało na tym, że nic, co sobie zaplanował, nie osiągnął. Co prawda został wysłany przez swoich rodziców, przez swojego ojca kasztelana Zakroczymskiego do szkoły w Wiedniu, do szkoły cesarskiej wraz ze swoim bratem Pawłem, ale Stanisław i Paweł to dwie różne rzeczywistości. Paweł, młody chłopak, który bardzo kochał rozrywkę, a Stanisław, moglibyśmy go dzisiaj określić jako taki młody dorosły. Są takie osoby, które w dzieciństwie czy w wieku dorastającym już mają takie cechy dorosłości. I Stanisław do takich należał. Potem przychodzi choroba, ale potem przychodzi decyzja, kiedy ma 15 lat, aby wstąpić do zakonu jezuitów. Jest z tym związanych dużo zabiegów, ponieważ wszyscy myślą, że jest to chłopak, który ma jakąś fantazję, ale Stanisław dopina swego, opuszcza w nocy kolegium jezuitów, udaje się najpierw do Diringen, tam do Piotra Canisiego, nawiasem mówiąc świętego, który jest odpowiedzialny za tą część jezuitów. Trafia do Rzymu, do świętego Franciszka Borgiasza, generała zakonu, i zostaje do tego zakonu przyjęty. Nie podoba się to oczywiście rodzicom, dlatego ojciec Stanisława wysyła swojego starszego syna Pawła, aby ten sprowadził z Rzymu Stanisława, ale Paweł wraca sam, ponieważ Stanisław, zmożony chorobą, odchodzi z tego świata. Nie osiągnął swoich pragnień, ale to, co poruszało innych w życiu Stanisława, to męstwo w chorobie, wytrwałość i wielkie zjednoczenie z Bogiem. Prośmy zatem, abyśmy dzisiaj poruszeni słowami Ewangelii wpatrywali się w ten przykład, jakim ma być, jakim ma się stawać Ojciec, po to, żeby innych prowadzić do Boga, aby stać się tym duchowym przewodnikiem. Niech dobry Bóg nam błogosławi.